Siemanko. Ja dzisiaj mam konia już na trening, już go wyczyściłam, bo za, za późno trochę to nagrałam. Gdzie jest moja koleżanka? Cześć!
Hej.
Co robisz?
Idę za chwilę na trening z ziemi z małym.
Dobra, idę po siodło. Mam już tutaj rzeczy. Siodełko na głowie. Zacznijmy od siodła. Czekajcie. Chyba dobrze to siodło założyłam. Nie, czekajcie. No, teraz. Czekajcie, pomyliłam trochę się, bo on trochę gruby jest, więc... No, dobra, ja już siedzę. No, jak możecie widzieć, taki piękny zestaw mam. I ruszamy.
Sobie spokojnie ogarniałam.
Dobra, to jedziemy gdzieś indziej. Au! No kurde, ty grubaśnie jeden! Wychowany koniu!
Dobra.
Noga w ziemię. Nie. No, ja. Jesteś unieżyczeniowiec. Dobra. Ja. Dobra. Kółko. A! Dobra. Boże święty, co tam się dzieje? Galop! Zakupię koń. Wstawaj! Ej! Łap go!
No chciałam. Ej, śrubak.
Nie!
Tak, uwiąz! Koniu, jeszcze uwiąz ci muszę założyć. Będziemy tu przyzwyczajeni.
Boże, jakie trzęsienie ziemi na tym koniu. Dobra, wam, już wam powiem, jak skończę trening. Więc no. Ech, mam kamerkę GoPro, więc jedziemy. Boże święty, to za koń. A! Ja! Ej, no nie!